Siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Lecimy do Hadrian Wallu. Eee, oddać też zastane worki ze zbożem. Cały czas są wrogowie naokoło nas. Dopiero co wygraliśmy wielką bitwę. O, mhm. O takich bugach właśnie mówiłem. Okej, to już, to już było, to już czytałem. E, a tu co jest? To sobie chętnie spojrzę. Hm, nic, kto by się spodziewał. Cyk. Ale ten koń zasuwa. To jest przegięcie. A, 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 a. Nie zdążyłem wyhamować. Cyk. Uh, thank you. Lost with... Okay. Cover more the... But... Move, I will give... <laughs> Co? Naprawdę. One of my sons to serve as soldier, he's strong and brave. Okej. Widzicie ten bug z głową? You got dwieście experience... dwieście. dwieście. Tu... Eee... Okej. Talk. Okej, na razie nie możemy sobie z nim pogadać. Leave. Egil Reinheid. Kogo my dostaliśmy? Bo nie jestem w stanie sobie tutaj... Hordman jeden jest, ale jego chyba mieliśmy. Watchman. Tego mieliśmy na pewno. Speedman. Nie, nie, nie jestem przekonany. Nie mam pojęcia, kogo my dostaliśmy. Notes. Bo on mówił, że your man have... You, that someone is here to... Okej. Okej. Okay. Kajo. Say self... Okej. Nie, nie, nie będę go odrzucał. Bo... E, youngest son of the man, no... <laughs> Znanego jak stary Rzymianin, aha. E, Okej. Dobry tropiciel, to się przyda. E, najlep najlepszy tropiciel, spoko. E, nie no, wiadomo, że go wezmę. I will swing over and see the world you have given me the... I am glad. E, Okej. Um, Okej. And be... I prefer not... No nie, przecież Jezus Maria, on się tyle razy, to jakbym miał go za każdym razem wypierdolić. Boże, ja go chcę. Eee... Kajo. Ej, ej, ej. Koniec z tymi bugami. Gdzie jesteś, mój kochany Kajo?
E, talk equipment. Javeliny, shield, ciężka włócznia i ciężki topór. E, e, e! On ma całkiem dobry ekwipunek. O mój Boże, ale jestem tępy jak but. Przecież to jest mój ekwipunek. Tu. trzynaście, pięć, siedem. Javeliny i nóż. Okej. Skille. Taktyka. Spotting sześć, Pathfinding cztery. I atletyka pięć. Okej. Całkiem fajne. Aha. E, wróć mi tu. Kajo, na samą górę. Żebyś się ekspił za każdym razem. Oczywiście, jak ktoś nie wie, to działa w tym e, układzie, że my nie możemy się przesunąć, ale tu ustawiamy nasze wojsko. I w, ty, w tej konfiguracji, jak są ustawieni, będą wysłani do bitwy. Czyli na przykład jak mamy dwieście limitu teraz na bitwie ustawione, a my na przykład będziemy mieli trzysta żołnierzy i wróg też trzysta, to wyślę naszą pierwszą setkę i pierwszą setkę wroga. I później w posiłkach to samo, jak chyba padnie połowa, czy tam trzy czwarte, to dosyła posiłki. Plus trzydzieści jeden, dobra, to, to mnie nie zagrażają. O, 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 o! Ciebie! Chodź mnie tu. Jeszcze wcześniej się mogę spytać. Recruit prisoners. Tak, um, Free Nobles, okej. Jakby co, tracimy trzy morale za każdego żołnierza, jaki do nas dołączy z, z tym. Eee, z, no. Z naszych więźniów. czterdzieści pięć. Śmieszne to, że to ci noblowie to są po prostu z dwóch różnych tych klas, nie można ich połączyć. Hmm. Ale dobra, zostajemy za was. N- nie martwię się teraz nawet. E, I demand something from you. E, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie, za mało. Atak. Charge the enemy. Jedziemy. E, najpierw za mną. Okej. O, tutaj już ładnie chodzi. Na tej mapie już chyba walczyliśmy ostatnio. Z tego, co sobie przypominam. W sensie na tej mapie, no na tym terenie. A, i od razu muszę wam dać fullbacka. O, gdzie jesteście tu? Żeby, no w sumie miał, nawet nie patrzyłem, no nawet nie patrzyłem, ile wroga jest, bo mamy przewagę liczebną dość sporą. Szmeni Nobles. Okej, jedzie kawalerzysta. Oni są w tylnej linii. To jest dziwne, powinni być w pierwszej i tak nie da się ich zabić, tylko na przykład ogłuszyć jak nas.
Cyk. Ubijcie go. O, tam są ci noblowie, to nawet nie ma o czym mówić, że zostanie zarżnięty. Ten też. Nawet nie wiem, po co się wpieprzał. Mhm. Oj, zabili, zabił go rekrut, to dostanie więcej expa. O, konie jakieś fajne. Tylko że koń, konie rzadko dropują. W sensie, bo my, jak zabijemy wrogów, dostajemy część z tego lotu, co oni mieli na sobie, nie? Konie rzadko zostają. Tam jakiś koleś sobie fajnie stoi. Proszę, jak... A, większość zostaje ogłuszona. No dobra, przyjmuję to. No, bijcie tego śmiecia. Konia zabijmy. Dobra, są już tak blisko, że mogę sobie kliknąć to charge. Jedziecie. Do ataku. Wydrznijcie ich. Ej, wy też. Wy, śmiecie. Reinhardt, masz ten fajny topór, jedź ich zabij. Boże. A ja jestem od ciebie chyba szybszy, stary. Z tego co zauważyłem. Ej, no nie bij mnie. Cyk. Śmieciu. No giń! Nie mogę cię trafić. E, bo my sobie tracimy ludzi. W sensie tracimy, są ogłuszeni. O, Egil dostał level. O! Cyk! O! <laughs> Friza. No, a, dobra, to rekrut. Przez no... Mają noblów. Okej. Ostatni noble. Jeden, jak został jeden noble. Nie wiem, czy pamiętacie, to... Ej! Co, co, co? Bo tutaj mi się za, za, za żółto zrobiło na ekranie. Tak się nie będę bawił. Cyk. Śmiecie. Mi będziecie zabijać ludzi? Mi? Mi śmiecie? Moich ludzi tu zabijać? O ty! Jeszcze mnie dźgnął. Cyk. O nie, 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 nie. E, za dużo czerwonego. No żółte to jeszcze mogę się zgodzić po części, bo oni przeżyją. Są po prostu ranni, ale na takie rzeczy to nie. Cyk. O. Cyk. Cyk. Tutaj będę was po pokarywał, ale bitew sobie... W... A nie, w poprzednim była ta większa. Okej, sorry. Od razu mi się pomyli. O, ej, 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 ej. Tak to się nie bawimy, że noblów mi, mi bijecie. Nie, nie, nie. To już jest niefajne. Spearman. Noble i Spearman to sama nazwa. Okej. To są chyba... Mhm. Okej. Dobra. Okej, jestem w stanie to przyjąć. Cyk, giń śmieciu. Ty też.
Na tym koniu się wiele lepiej z nimi walczy. Możemy bez problemu im uciec czy coś. Cyk. Cyk. I tak teraz bym ich sam już ubił, więc to nie ma różnicy. Ale sporo doświadczenia. Ale tu mieli tych noblów. Przesada. Boże Chryste, Panie. Em. Ej. Ty z nim nie wygrasz. Giń. On sam został? Tak. To lajcik. Nawet... No, ej, bo zaraz zginiesz. On cię... No, dobra, ogłuszony. Wyjdź mi stąd, ty głupi selio... Selio... Sa, sailorze, czy żeglarzu! Boże, język mi się plącze. Nareszcie. Już straciliśmy? Sześciu. No dobra. Um, pięciu Frizjenów. Znaczy, dwóch Frizjenów straciliśmy. Dwóch farmerów. Jednego nobla, to boli najbardziej. Spearmana. Okej. O! Czy, czy to jest ten sam? Tak. E, nie. Hormeni to są ci sami. Wezmę was. No. Idealnie. Zobaczę, ile, ile hajsu dostanę. Ale tych to bym chętnie. Share the loot. To na pewno. Te wszystkie tutaj głupoty sobie w... Są lepsze rękawiczki. Ohoho! Damn! O to chodziło! Okej. Okay. Biorę sobie na rękawiczki. Ja mam dwudziestki. Dwudziestki, trójki. Konia na pewno wezmę. sto procent. trzydzieści trzy. trzydzieści trzy. To też na pewno biorę. dwadzieścia osiem, jedenaście. No. To dam tym moim tym. trzy T. Okej. Dwudziestki, dwudziestki, trójki. Wiadomo, że was biorę. No i resztę im zostawimy, myślę. Jedna tarcza się przyda. trzysta, trzysta dziesięć. trzysta dziesięć wezmę. Tak, jest dwieście pięćdziesiąt. Tak, okej. Tak, i dostaję jeszcze pięć morali. Dziękuję. E, ile dostałem za nich hajsu? Sporo. Upgrade'ujemy się. Frisian War... E, na kogo ja was ulepszałem? Na Horsemanów. Mhm.
No dobra. Będziemy was ładować horsemanów. Cyk, cyk. Okej. Jeszcze mam hajs. Okej. Się odbiliśmy od dna. Equipment. Ty jesteś jeden z tych taktyków, Ajdusz. dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć, proszę. Czy jesteś w stanie jeździć? Nie. Ale jeden z was na pewno. dwadzieścia dziewięć, dwanaście. Weź sobie to. Tą lepszą dam. dwadzieścia dziewięć, dwanaście dam temu, co będzie miał konie. Trzynastki, dwudziestki, nie. Ty masz tarczę, masz. To będzie na tyle jak na razie. A, dobra. Egil. A ty? One riding. Tak, może. Yy, dziesięć, trzydzieści trzy, trzydzieści jeden. Wiadomo, że mam lepszego. Ty też masz dwudziestkę. Dam ci to dwadzieścia dwa. Drugą tarczę. trzysta. Na pewno ci zamienię. Eee, dwadzieścia dwa, pięć, dwadzieścia dziewięć, dwanaście. Proste. To na tyle. Boże, jeszcze ten, e, skillsy. E, tego już nie będę potrzebował. Taktykę. Widzicie? Every two levels of this skill increases starting battle advantage by, by one. Leadership nie, to jak będę chciał, żebyś mógł. Um, sorry. To ci dorzucimy. Proszę. Polearmsy. Nie. Ty nie miałeś. Dwóch nie miał, ale to Reinhardowi wrzucę. W sumie, a nie, mam jedną tarczę. E, zrobimy tak. A to tu. Jedenastka, dziewiątka. Aha. trzynaście, osiemnaście, trzy, dwadzieścia dwa, pięć, dwadzieścia sześć, dziewięć. Te cuniki są takie same w większości, no. Osiemnastki, no dwudziestki ci wrzucę. To jak na razie na tyle. Aganitos, tobie jeszcze skillsy. A Iron Flesh to na pewno, żebyś lepiej się bił. No, ten ma... O, ten jest inżynierem. To się przy oblężeniach przyda i ma dobrego trade'a. Ciao, tobie chyba może jakiś lepszy equipment dać. W ogóle on ma ten, wbudowaną tą czapkę. Dziwne, dobra. Aha, to jest ten armor taki, spoko. No, to daje i do pięć, siedem, siedemnaście, jeden. A ten mu da dwadzieścia dwa i pięć. Szybka matma. O pięć i o cztery.
Mhm. Jestem z trzynaście, osiemnaście, proste. Jeszcze dorzucę ci nóż. Tak po prostu. Cyk. To będzie na tyle. dwudziestu siedmiu spearmenów jak do nas dołączy, to będzie gnój. E, jedenaście. O nie! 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 Please don't take this, but it's hard. I've bought into... Nie podoba mu się, że zaczynamy wrogów? O nie! dwa i pół, dwa osiem. Dobrze. Chryste Panie! Norwescy wikingowie, dwudziestu. O mój Boże! Oni by nas wydrznęli w pień. Ej, dobra, ja muszę sobie jeszcze teraz zobaczyć. Ale zobaczę sobie pomiędzy odcinkami, bo ten dobiega już końca. Większość nas zeszła na tych tutaj upgrade'ach i tak dalej. Ale cóż, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!